Siema, z tej strony Szymon. Słuchajcie, na stole operacyjnym dzisiaj leży mój slash. Ogólnie chcę zrobić mu przeszczep serca i mózgu. Zamówiłem combo Hobbywinga seria Ezrun. W środku mamy silnik, model 3660 i jest regulator MAX10 SCT 120 amperowy. To nie jest combo sensorowe, ale w przypadku jazdy tym modelem nie może być nawet sensorowe, z tego względu, że on wjeżdża w niezłe czasami bagna i tutaj sensor byłby najsłabszym elementem, który mógłby przyjąć trochę wody i spowodować jakieś spięcie, więc combo bez sensora, natomiast bardzo dobrze ze sobą podobno współgrające, ten regulator z tym silnikiem, świetna płynność jazdy podobno. Więc zobaczymy, będę to jakby montował tutaj do slasha, bo chcę, żeby on trochę większą moc miał. Czuję, że ten silnik oryginalny, stokowy, traxxasowy, no to jednak nie jest najszybsza jednostka. Zamówiłem komplet takich stalowych zębatek atakujących z AliExpress, więc sobie tutaj też dobiorę jakąś zębatkę do tego zestawu. I też kupiłem w sumie przypadkiem zupełnie centralny dyfer, ten cały stalowy, zupgrade'owany, nowy od Traxxasa, więc też sobie go przy okazji tutaj wrzucę. No i co? No i mam jeszcze kartę Hobbywinga do programowania, więc sobie od razu zaprogramuję tutaj regulator pod siebie. I dzisiaj jest piątek, w niedzielę są zawody. Kolejna runda offroadowych Mistrzostw Polski organizowanych przez grupę RC Motorsport. Chcę już wystartować z tym nowym kombem jakby w nim, żeby trochę mój model był szybszy. Będę musiał tutaj przylutować wtyczkę traxxasową, bo ja jeżdżę na pakietach oryginalnych Traxxasa, więc taką wtyczkę mam, więc sobie zaraz będę też tutaj lutował. No i dobra, no słuchajcie, zabieram się za robotę. Zaproszę Was może trochę bliżej, to rozpakuję tutaj to combo i pokażę Wam z bliska, jak to wygląda. I też zrobimy unboxing tego dyfra centralnego, też go Wam pokażę z bliska, jak on się prezentuje. No a później się zabiorę za przeszczep. To zapraszam. Ok, słuchajcie, to jest regulator z tego zestawu Ezrun Max 10 SCT, 120 amperowy, wodoodporny. Włącznik też jest tutaj zabezpieczony przed wodą. I zobaczmy, jak on się tutaj prezentuje.
O, on już jest wtyczką nawet zalutowaną. Ok, moje pierwsze wrażenie jest takie, że jest naprawdę solidnie wykonany. Wszystko idealnie skręcone. Na pierwszy rzut oka to nie ma żadnych słabych punktów. Ta wtyczka, mam nadzieję, że ona w środku jest tutaj gumą pokryta i że jest wodoodporna całkowicie. No i końcówka XT90, no, którą będę musiał tutaj obciąć, bo z nich nie korzystam i sobie przylutuję tutaj końcówkę od Traxxasa. Ok, no to słuchajcie, otworzę teraz silnik. Ezrun 3660 4000 kV. Charakteryzuje się tym, że jego wałek jest 5 mm zamiast standardowych 3 mm, więc jest trochę grubszy. I idealnie właśnie do short course'ów z napędem 4x4 on się nadaje. No i tutaj możecie zaobserwować ten wałek, który jest grubszy, 5 mm i specjalnie pod niego zamówiłem sobie komplet takich zębatek z AliExpress. To jest, one mają zakres od 13 do 17T i właśnie nachodzą na 5 mm wałki. No dobra, te kable, zobaczcie, już od silnika są zabezpieczone, wychodzą tutaj bananki. Je będziemy sobie tutaj montować. I tu jest chyba czujnik temperatury, który trzeba tutaj wpiąć do tego silnika. Chciałem Wam jeszcze pokazać ten dyfer centralny, stuningowany, mocniejszy od Traxxasa. Ma konstrukcję trochę inną niż ten oryginalny dyfer, który wcześniej był sprzedawany przez Traxxasa. Główną różnicą jest też to, że jest cały wykonany ze stali, również ta zębatka tutaj odbiorcza jest stalowa, a nie tak jak w tamtym dyfrze plastikowa, więc no tutaj jest bardzo kluczowe to, żeby to dobrze spasować, dobrze ustawić zębatkę atakującą z odbierającą, żeby tutaj nie było za ciasno ani za luźno i żeby po prostu silnik nie dostał w tyłek za bardzo. Te trzy rzeczy chcę zamontować sobie tutaj w moim slashu na niedzielne zawody. Ok, to nowe gadżety odkładam na razie na bok. Niech sobie tutaj, niech się przyglądają i zabiorę się za to, żeby wydostać tutaj to stare combo.
Why do I, baby, why do I, Baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Ok, słuchajcie, chwilę się namęczyłem, żeby zdjąć to stare combo. Niektóre tutaj śrubki, które trzymały to mocowanie silnika, miały już gwinty zjechane po prostu i musiałem użyć tutaj bitów gwiazdkowych po prostu, żeby je wydostać. No to tutaj stare combo sobie leży na boku i teraz spróbuję zamocować to nowe combo. Ogólnie ten zestaw prezentuje się tak mega agresywnie, cały czarny. Siema, słuchajcie, dogrywam tą część w ogrodzie. Dzisiaj jest tak duszno w domu, że nie da się tam po prostu nagrywać. Ogólnie jak widzicie, jestem w koszulce Polski, bo wczoraj był mecz Polaków. Świetnie zagrali ze Słowacją, rewelacja, nie ma się do czego przyczepić. Wracając do modeli, to chciałem dokończyć tylko ten wątek nowego combo. Naprawdę na zawodach jeździło się rewelacyjnie, zupełnie inna jazda niż na tym stokowym combo od Traxxasa. Model jest bardziej żwawy, energiczny, szybszy też na prostych zdecydowanie, więc no, jechało się naprawdę bardzo przyjemnie. Nawet na lekko wciśniętym gazie ten model był bardzo dynamiczny i czuć różnicę. Czuć różnicę na tym combo, także warto sobie z czasem to combo Traxxasa wymienić albo przy jakiejś awarii, albo przy pierwszej jakiejś możliwej okazji. Ja to combo Traxxasa wykorzystam do tetetki, tam ono będzie wykorzystywane dalej. Ogólnie na 15 short course'ów, które wystartowały na ostatnich zawodach, udało mi się zająć 5. miejsce. No, byłem za podium, ale naprawdę konkurencja była niesamowicie silna. Za mną na 6. i 7. miejscu plasowali się bracia Gołaszowie, więc naprawdę ciężko było jakby przebić się dalej. Trochę żałuję, że szybciej nie założyłem kół łopatowych, co sugerował mi Artur. Tylko 3 biegi przejechałem na gladiatorach, a 3 biegi dopiero na łopatkach. I ten pierwszy bieg na łopatkach pojechałem gorzej o 10 sekund, natomiast następne dwa były naprawdę dobre, tam trochę przyspieszyłem i czasy były topowe, no ale to już było za późno jakby, żeby odrobić stratę z trzech, no czterech poprzednich biegów, więc no tak to wyszło. Ogólnie jestem bardzo zadowolony. Combo robi świetną robotę. Jak tutaj pod domem jeździłem na nim jeszcze przed zawodami, to naprawdę czuć było moc, czuć było powera. Także widać, że to jest no, level wyżej. No i to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Do zobaczenia, cześć.